Siemanko, siemaneczko motoptysiaczki. Kolejny piękny dzień. Mam nadzieję, że będzie odrobinę mniej deszczowy niż wczorajszy. I jeszcze grad na sam koniec. Ekstra! No i znowu ruszam na drugi dzień szkolenia jazdy ADV. W teorii 3/4 dnia powinno odbyć się bez deszczu. Ciekawy jestem, jakie dzisiaj nam ćwiczenia zgotują. Jakie wnioski i przemyślenia po pierwszym dniu szkolenia ADV1? Co jest ok, a co nie jest ok, co udało się wyłuskać z mojej techniki, co jest ewidentnie do poprawienia, więc niestety patrzenie się zbyt nisko, może nie w same koło, ale niestety zbyt nisko, skupianiu się na jakiejś najbliższej przeszkodzie i nie patrzeniu się w dal, to na pewno. Pozycja ręki na sprzęgle, ale tutaj jest też do wyregulowania, bo tutaj coś mi nie do końca pasuje. Kolejna sprawa to brak odruchu, brak w ogóle korzystania z hamulca tylnego. Tak jak wiem, że przy zjazdach i na luźnej nawierzchni to z tego hamulca korzystam, ale jednak w jeździe codziennej z tego tylnego w ogóle nie korzystam, a trzeba, bo jednak tego nawyku odruchu w ogóle nie ma, więc od teraz obiecuję, że będę z tego korzystał. Nożny i dopiero, żeby ten odruch stopą jednak był. No to motoptysiaczki, witamy znowu na placyku. Dzisiaj na rozgrzewkę zaproponowano nam jazdę bardzo precyzyjną, jazdę bardzo powoli, z prędkościami rzędu 4-5 km. Zadaniem ćwiczenia jest tak operowanie hamulcem tylnym, <clears throat> aby nie zgasł nam silnik, ale żeby nie przekraczać tej prędkości 4-5 na godzinę. Jedziemy sobie na pół sprzęgiełku.
Powolutku. No dobra, tu jechałem trochę za szybko, no ale to pierwszy przejazd. Czyli generalnie tak, stały nacisk na hamulec tylny, żeby był nieodrywany ani nie ten, balansowanie ciałem lewo-prawo, utrzymywanie równowagi i ja prędkość około 4 km na godzinę. 4-5. Dobra, więcej już nie patrzę na prędkościomierz. No to cóż, kolejne ćwiczenie. Kolejne ćwiczenie wygląda na tym, że robimy ciasne kółeczka na mokrej, śliskiej trawie wokół pachołka. Staramy się nie wypieprzyć i tak na przemian. Robimy to w parach. Tu kolega robi swoje 3 kółeczka. Później będzie zmiana, później ja wskakuję i tak dalej. I to jest przygotowanie. O, tam widzimy już paciak jakiś też się zrobił. No i teraz moja kolej. To nie jest takie proste, jakby się wydawało. Kółeczko przednie tak momentalnie wyjeżdża. Tutaj gleby praktycznie cały czas są. W tym przyznaję się, jedną też zaliczyłem, akurat nie nagrywałem. Za duża prędkość, wyśliźnie się przód, koniec ćwiczeń. Za mała prędkość, to mi się motocykl kładzie. Co?
Się zgrzałem jak biała na
Tak. No dobra, lecimy kolejne ćwiczenie. A kolejne ćwiczenie to robienie zawrotku U-turn na takim ciasnym poletku. Chyba ma, ile powiedział? Powiedział, że 6 metrów. To nie wygląda jak 6 metrów, ni chusteczki. No ale dobra. No mokrej, śliskiej trawy, tak wiem, już się usprawiedliwiam jak kierowca F1. Jeszcze się nie rozwalił, a już wymówki ma. Dobra, jakoś kurwa poszło. W końcu. Co? MotoPtysie. Tak, kiedyś z żoną jeździłem, ale żona się stwierdziła, że już jej się nie chce jeździć. No.
Już nie jeździ z tobą?
Już, znaczy jeździła sama.
Ale jeździ jaka ale sama jeździ moto.
Nie, jeździła sama, zrobiła prawko, chwilę pojeździła, ale stwierdziła, to nie dla mnie, nie kręci mnie, byliśmy na paru wycieczkach, ale mówi, że nie.
A jakim sprzętem jeździła?
MT-7. No. Chyba mamy krzywe te motocykle, wiesz?
Możliwe.
No krzywe. W jedną stronę dobrze, w drugą stronę słabo, nie? Krzywe jakieś.
Coś tam nie gra.
Chciała być, to chyba wina na pewno motocykli jest.
Musisz sprawdzić cynk waśnik od przyczłapki do bunglatora.
<laughs> Tak.
Ja myślę, że to z powodu jednej tarczy, po niewłaściwej stronie motocykla, tarczy hamulcowej.
I jeszcze po tej samej stronie jest wydech.
To też może robić.
Tak, to jest koszmar, to jest błąd technologiczny, to jest
Tak, i on cię wtedy, to jest dokładnie.
Dobrze, że jeszcze kufrów nie masz, wiesz, nie, no.
stanowczo.
Niesymetrycznych, nie? No właśnie. Rozkmieniliśmy, to nie nasza wina, to jest tylko wina motocykla.
Poza tym ja w prawej kieszeni mam portfel, to dlatego mnie drobne ciążą.
A po bloku sponsorowanym, gdzie nam ADV Academy poopowiadało o swoich wycieczkach do Maroko, do Andaluzji, po Kaszubach, Mazurach i tak dalej. Jedziemy na ulicę, znowu na jakieś szuterki, jakieś kolejne manewry szlifować. Pojechały dzikusy. Takie manewry. I nie wychodzi.
Tak dla jasności, tu po prostu mamy zawrócić, mieszcząc się w pasie. A tak tylko dodam, że instruktor w tym miejscu na swoim GS-ie zawracał na tym właśnie odcinku i zostawał mu jeszcze metr ulicy. Tak.
O, tam już nie jest tak łatwo. <laughs> Tam już jest lekki spadek. No nie. No i kolejne ćwiczonko. Ustalamy się na grząskim. Fragment jedziemy równomiernie. Później na odcinku płynne przyspieszanie, tak żeby się ładnie napędzić, i hamowanie. Stabilnie. Tutaj celem tego ćwiczenia jest, żeby tak się zaprzeć kopytami, kolanami w kanapę i przesunąć lekko do tyłu, odciążyć przednie koło, ale żeby robić wszystko, żeby przy przyspieszaniu nie pociągnąć za kierownicę, a jednocześnie żeby dociążyć tylne koło. Czyli to trochę przeciwnie, jak robiliśmy wcześniej.
To jest taki sposób na pokonywanie pułapek piaskowych. A pułapka piaskowa według trenera to jest to, co widać, gdzie się zaczyna i widać, gdzie się kończy. Czyli takie blast through the sand. Jedziemy normalnie, pozycja zaparcie i rura. I zwalniamy. Lecimy z kolejnym ćwiczonkiem. A kolejne ćwiczonko to jazda w bruździe, jazda w takiej dużej kolejnie, która ładnie chce i prowadzi motocykl, nie da się z niej wyjechać. Robimy parę przejazdów na siedząco, na stojąco, z podparciem, bez podparcia. Pierw się zatrzymujemy, później staramy się z tego ruszyć. Kolejna jest na tyle głęboka, że podnóżki są praktycznie... No, tu widzę, gmola też przytarłem. Tutaj nie. Teraz przejazd na stojąco.
Teraz na stojąco z balansem.
Na stojąco zdecydowanie łatwiej. To już chyba ostatnia atrakcja tego kursu. Zabierają nas na krótką przejażdżkę, jeszcze nie wiem gdzie. Oddaliliśmy się dosłownie kilka kilometrów od ośrodka. Jedziemy nie wiem gdzie, ale zaraz się okaże. Tutaj trochę takiego luźniejszego piasku, ale o, tutaj sobie trochę potańcował. Jeden, drugi, wszystkie potańcowały. O, taki trawersik. No, a jakby to było błotko, to by już byśmy tak nie jechali. Tu troszkę zwalniamy. O, troszkę się kółeczko pobujało w lewo, w prawo. <laughs> Haha, wjeżdżamy w piaseczek. Jaki ładny żuczek. Szuterków część dalsza.
No, to bym nie chciał wpaść.
Fajnie tak po całym dniu kręcenia się i precyzyjnych, powolnych manewrach tak wskoczyć na motorek i pośmigać sobie przez takie szutrowe trasy, szczególnie będąc prowadzonych przez przewodnika, gdzie wiesz, że każda ulica, sorry, każda trasa jest po prostu legalna i możesz tam się odprężyć, zrelaksować i pobawić.
O. Dobrze. No i na koniec przejażdżki jeszcze się rozpadało troszkę. Tu pączki se. Ale gównem zajechało. Hu, hu, hu. I jeszcze grat na sam koniec. Ekstra. Ale naparza. Ła. Jaki kupny zapach.
No i tym sposobem dotarliśmy do końca kursu Adventure poziomu pierwszego. I ja wiem, motoptysiaczki, że to nie był najbardziej emocjonujący film i to nie było coś takiego strasznie hardkorowego, no ale wiadomo, poziom pierwszy do czegoś zobligowuje i te wszystkie ćwiczenia myślę, że sporo dały. Sporo pokory, to na pewno. I na pewno materiał pod przyszłe ćwiczenia, które będzie po prostu trzeba robić samemu, bo wiadomo, te parę powtórzeń, te kilkadziesiąt powtórzeń z każdego ćwiczenia to nie to samo, co nauczenie się ich poprzez długą pracę.
Słuchajcie, dajcie znać w komentarzu, czy i wy wybralibyście się na takie szkolenie i co w ogóle o tym wszystkim myślicie. Chętnie to poczytam. A na tą chwilę żegnam już się z wami. Pozdro motoptysiaczki i do zobaczenia na trasie. Hej!